Dziś zamierzam poruszyć temat straszny i poważny. Dla mnie jest on osobiście bardzo ważny. Dzień dobry wieczór, cześć! Nazywam się Dagny Mikoś i co tydzień zapraszam Was na odcinek związany z teatrem, aktorstwem, rozwojem osobistym. Mam nadzieję, że miło spędzisz tu czas. Kliknij proszę dzwoneczek, abyś nie przegapiła, nie przegapił kolejnego odcinka. Dzisiaj porozmawiamy o przemocy w teatrze. Jeśli chcecie zgłębić ten temat bardziej szczegółowo i poznać perspektywę mojego pokolenia, bardzo, bardzo, bardzo zachęcam Was do sięgnięcia po książkę Karoliny Korwin-Piotrowskiej „Wszyscy wiedzieli”. Przedstawia ona perspektywy różnych osób oraz początek akcji Me Too w polskim środowisku artystycznym. Od tamtej pory trwa, zresztą nie tylko w naszym środowisku, dyskusja na temat przemocy oraz przekraczania granic w pracy. Myślę, że w środowisku teatralnym jest to o tyle trudne, ponieważ my pracujemy na konflikcie. Wzbudzamy w sobie często nienaturalne emocje, których zwykli ludzie w normalnym życiu zazwyczaj unikają. A my tych stresujących sytuacji na scenie wręcz poszukujemy. Niestety skutkuje to tym, że często granice aktorów oraz innych teatralnych twórców są mocno poprzesuwane. I jak rozmawiać o czymś, co do tej pory nie stanowiło problemu albo było wręcz tematem tabu? Jedna ze starszych koleżanek żaliła mi się ostatnio, że kiedy ona przyszła do teatru, będąc młodą aktorką, nie mogła wejść do garderoby i usiąść przy swoim stanowisku, dopóki starsze koleżanki jej na to nie pozwoliły. Nie mogła się nawet odezwać. Cóż mogłam na to odpowiedzieć? Mogę się tylko cieszyć, że takie praktyki nie mają już miejsca. Na szeroką skalę w środowisku filmowym i teatralnym w Polsce są prowadzone szkolenia antydyskryminacyjne i antymobbingowe. Kluczem do zmiany jest właśnie edukacja. Jest to bardzo, bardzo, bardzo trudne. Sama się tego uczę. Zastanawiam się również, czy w tak mocno schierarchizowanym systemie zmiany mogą być wdrożone szybciej. Nadzieja umiera ostatnia. Sama zostałam wychowana przez system, w którym stosowanie przemocy pozwalało osiągać o wiele szybsze efekty, no bo przecież łatwiej się rozpłakać i zrobić to autentycznie, kiedy ktoś dotknie lub obrazi cię naprawdę. Pamiętam nawet taką sytuację, kiedy spotkała mnie na początku mojej drogi zawodowej ogromna niesprawiedliwość. Po czym w ramach pocieszenia usłyszałam od koleżanek w garderobie, że każda z nich to przeszła i nie powinno mnie to przecież dziwić. Zgłosiłam się z tą sprawą do mojego zwierzchnika, a on wzruszył ramionami i powiedział, że nic nadzwyczajnego w tej sytuacji nie widzi, więc nie będzie na to reagował.
No i jak tu pozostać normalnym? Uparcie jednak wierzę w to, że ta zmiana już jest. To my nią jesteśmy. Jeśli masz opinię na ten temat, podziel się nią koniecznie w komentarzu. A my spotykamy się za tydzień w kolejnym odcinku z cyklu Wczora z aktora. Cześć!